Jak uporać się z P I T-em za pomocą telefonu? Chodź! Wchodzimy na Twój e P I T i klikamy e-Urząd Skarbowy. Zalogować możemy się przez profil zaufany lub przez dane podatkowe. Przy danych podatkowych musimy przygotować sobie przychód z poprzedniego roku, przychód z któregokolwiek P I T jedenaście z roku bieżącego oraz kwotę nadpłaty lub do zapłaty z P I T za rok poprzedni. Po zalogowaniu klikamy Złóż P I T i po kolei wybieramy, czy rozliczamy się indywidualnie, czy wspólnie z małżonkiem lub z dzieckiem. Sprawdzamy, czy dochód zgadza się z otrzymanymi P I T-ami. Weryfikujemy ulgi i odliczenia, o których szczegółowo opowiem w kolejnych rolkach. Bardzo zachęcam do oddawania półtora procent na organizację pożytku publicznego. Oraz w przypadku zwrotów należy zweryfikować, ewentualnie uzupełnić rachunek bankowy. Po zweryfikowaniu wszystkiego klikamy Akceptuj i wyślij. Tyle jeśli chodzi o całą filozofię rozliczenia rocznego. Mam nadzieję, że ułatwiło Wam to zadanie. W razie pytań śmiało piszcie.